Staramy się raz w roku jeździć do Indii. Jest to taki czas, kiedy jedziemy w góry Arawali. Jest to miejsce, można powiedzieć, że odcięte od świata w pewien sposób, chociaż jest internet, są telefony, jest łączność z całym światem, ale my staramy się tą łączność ograniczyć sobie i spotkać się sami ze sobą, to znaczy ja ze sobą, Jola ze sobą.
Dla nas wegetarianizm to przede wszystkim filozofia bez przemocy, ponieważ nie chcemy korzystać z produktów, które wymagały ofiary od zwierząt. Wszelkie ograniczenia pobudzają nas do kreatywności w kuchni. Człowiek widzi, ile można wyczarować z pozoru z banalnych produktów. Ja, ja osobiście jestem bardzo zadowolona. I oczywiście poza tym czujemy się zdrowsi.
Oprócz przypraw, oprócz produktów do jedzenia wkładamy nasze emocje i nasze uczucia. I nawet często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak bardzo one wpływają na jakość naszego jedzenia oraz na to, jak się potem czujemy, jak trawimy, jak śpimy i, i jaki mamy nastrój. Warto pilnować myśli, które towarzyszą nam podczas gotowania, ponieważ one wpływają na nas, a nasze myśli i nasza postawa tworzy atmosferę w naszym domu, w naszej kuchni. Na pewno każdy z nas pamięta kuchnię swojej babci, swojej mamy, która dokładała bardzo ważny składnik do jedzenia. To był składnik miłości.
Miłość.